Hello, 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 witajcie gwiazdulinki. Słuchajcie, dzisiaj robimy sobie rozkra- roz, rozkradzik. <laughs> Dzisiaj robimy sobie, moje kochane, rozkładzik dla wszystkich znaków zodiaku. E, temat jest, co on teraz czuje. W tej chwili, kiedy robimy ten układ e, i patrzymy na znak zodiaku e, pana, nie wasz, bo możecie mieć fajnego pana spod znaku wagi, fajnego pana spod znaku byka. No i tutaj warto byłoby sprawdzić, jak to wygląda. Więc moje drogie, zobaczymy sobie, co on czuje w tej chwili. E, zaczniemy, słuchajcie, od, myślę, od baranka. Po kolei będziemy, będziemy sobie szły. No i tak będzie najlepiej. Dobra. Jeżeli on jest baranem, co on czuje w tej chwili? Zobaczmy. Baranek. Uuu. Moje kochane, może mieć w sercu inną kobietę. Może to jest ktoś z trygonu ognia. Baran, lew albo strzelec. I tak mi to wygląda, jakby bardziej się kierował w, te, w tym momencie w jej stronę niż w waszą. No, niestety, moje kochane, na tę chwilę to wygląda w ten sposób. Dobrze. Zobaczmy sobie w takim razie, jeżeli on jest bykiem. Jeżeli on jest bykiem, co on czuje w tej chwili? Mhm. Oj, moje drogie, słuchajcie, no widać, że <clears throat> jest w takiej energii uciekającej w tym momencie. On się troszeczkę barykaduje. Dlaczego? Dlatego, że boi się, że dostanie skroksa po prostu i ma w sercu tajemnicę. To może być kobieta inna. Niestety. Patrzcie, no patrzcie. Dobrze, idziemy w kierunku w takim razie bliźniaczka. Jeżeli on jest bliźniakiem, co on teraz czuje? Jeżeli on jest bliźniakiem, co on w tej chwili czuje? No nie wytrzymam.
Ach, dziewczynki, jak same widzicie, znowu syndrom ucieczkowy, on w ogóle wyłącza emocje w stosunku do, yy, do was. On wyłącza emocje w stosunku do ciebie. Dla, dla niego jest coś pozamykane. Coś się skończyło. To, co w tej chwili on czuje, to tylko odpowiedzialność. Tak? Takie poczucie obowiązku. Może w ten sposób. Dla raczków. Zobaczmy, co u raczków. Jeżeli on jest rakiem, co on do ciebie czuje? Jeżeli on jest rakiem, co on do ciebie czuje? Są dziewczyny motylki w brzuchu, owszem, owszem, ale zobaczcie, pierwsza karta to karta diabła, czyli ten motylek tam fruwa sobie, natomiast y, kierują nim emocjonalnie jakieś negatywne kody. To może być zazdrość, to może być zaborczość. Natomiast też z pewnością ciebie docenia, więc, więc przynajmniej tyle, tyle dobrego, nie? Dobrze. Jeżeli on jest lwiątkiem, to zobaczmy, co on do ciebie czuje w tej chwili. Jeżeli on jest lwiątkiem, co czuje? Co czuje? Troszeczkę się zamyka w sobie. Może nie ma tutaj nieszczęścia, nie ma też w tej chwili wielkiej, nieskończonej miłości. Natomiast jest pewien rodzaj przyjemności. Mam wrażenie, że on się broni przed swoimi emocjami w tej, w tej chwili. No i ucieka w energię pustelnika, zamyka się w swojej pieczarze albo um, po prostu um, czuje się samotny. Widać też, że, że um, może czuć, że powinien postawić granice jakieś. No. Dobra. Kolejny znaczek, panna. Jeżeli on jest panną, jeżeli on jest panną, Co on do ciebie czuje w tej chwili? Jeżeli on jest panną. Okej. Znaczy powiem w ten sposób. Przyjemność, radość, lekkość. Natomiast też jest jakaś niepewność. Widać, że on cię szanuje, uważa, że jesteś wartościową kobietą. Może czuć, że relacja z tobą jest lub mogłaby być cudowna. Myślę, że mu bardzo mocno odpowiadasz jako kobieta. Przy czym czuje się trochę niepewnie. Okej. Dobrze. Waga. Jeżeli on jest wagą, co czuje? Jeżeli jest wagą. Co czuje, jeżeli on jest wagą? Hmm, hmm, hmm. I jest jakaś forma zdenerwowania w tej chwili na ciebie. Może być pożądanie w jego sercu, ale też widać wyraźnie, że może ukrywać swoje emocje do innej kobiety. Lub jest w jego sercu po prostu inna kobieta. Okej. Skorpionki, jeżeli on jest skorpionem. Jeżeli on jest skorpionem. Widać, że jest w tej chwili mocno skupiony na pracy. Tak jakby trochę w tę pracę uciekał. Jest cierpliwość, ale jest też zazdrość. Jest też zazdrość albo chęć manipulacji. Dobra, zobaczmy na strzelce. Jeżeli on jest strzelcem, jeżeli on jest strzelcem, Okej. Jeżeli on jest strzelcem, moje drogie, to mamy tutaj energię tęsknoty, poczucia braku twojej osoby. Też widać, że chciałby się z tobą pogodzić, chciałby do ciebie wrócić, albo chciałby, żeby coś się uleczyło w waszej relacji. Chciałby cię znowu zobaczyć. Dobra. Jeżeli on jest koziorożcem, jeżeli on jest koziorożcem, co tutaj mamy? Niedobrze, moje kochane. Jest energia odchodzenia, odpuszczania sobie pewnych rzeczy tutaj w związku z tobą. Tak jakby postanawiał, że e, trzeba odejść. Jest zamykanie się w swojej pieczarze. E, może być poczucie samotności, ale też może być poczucie, ja chcę być przez chwilę sam, bo mam już dość. Bo mam już dość, za dużo rzeczy się wydarzyło, tak? Nie chce mi się. Nie chce mi się, po prostu. Oj. Popatrzmy dalej. Jeżeli on jest wodnikiem, jeżeli on jest wodnikiem, co tutaj dla wodników? Co wodnik czuje? Jest ciebie ciekawy, jest tobą zainteresowany, ale nie może sobie pozwolić na zaangażowanie emocjonalne w tej chwili z różnych względów. To może być inna kobieta, brak czasu, odległość między wami i dlatego też nie pogłębia, tak? Tej być może nie pogłębia, nie pozwala sobie, o, może na pogłębianie uczuć, tylko włącza mu się ucieczka. Mhm. I zobaczmy na rybki, jeżeli on jest rybą, jeżeli on jest rybą.
Jeżeli on jest rybką, co on teraz czuje? Myślę, że stara się być cierpliwy, ale walczy mocno ze, ze sobą. Tutaj u niego bardzo różne emocje w sercu są pokazane i to jest taka przepychanka. Stara się zachować spokój. Stara się zachować skupienie, no ale te emocje wrzą w nim. Różne, tak? <laughs> Najróżniejsze. Dziękuję Wam, kochane buziaczki. Pa!